Siemka, ja jestem Retroth, a to jest gra Trials Evolution Gold Edition w dodatku. Może kojarzycie takie różne gry, które są na internecie, w przeglądarce takie we Flashu, w których się jeździ motocyklem po przeszkodach różnych. No więc ta gra jest w sumie pełną wersją tych małych przeglądarkowych gier. Mamy tutaj dużo do wyboru tras i innych, no ale co będę tylko mówił, pokażę wam. Mamy single player. Ja już przeszedłem kilka tych... Przeszedłem kilka eventów, no ale pokażę wam jeszcze raz. Przynajmniej ten pierwszy. A to jest samouczek. No ale żebyście wiedzieli, o co chodzi. I tyle. Oczywiście to jest dopiero pierwszy wyścig, a ich jest tu o wiele więcej. Jak widać. Tu jeszcze jest jakiś... Aha, tylko jeszcze zmienię ustawienia na słabsze, bo może widzieliście, ale słaba była wydajność. Zmienimy sobie na low. Wyłączmy anti-aliasing. Aha, i tyle, możemy zmienić. No dobra. Teraz powinno chodzić płynnie. Dobra, teraz pokażę wam takie są różne ciekawe tryby. Jak na przykład... Aha, tylko tu... Dobra, to pokażę wam wyzwania. Też zablokowane. Ja nie mogę. Nic nie mogę zrobić. Musimy mieć więcej medali. Ale to już wszystko na złoto zrobiłem.
Wszystko zablokowane. Czyli muszę przejść to na złoty. To jest właśnie ciekawy tryb, bo ogólnie w tej grze jeździmy na motocrossie, nie? A tutaj na nartach. O. Chodzi o to, żeby jak najwięcej punktów zebrać. I zdobywamy te punkty za dystans, który przejedziemy na tych nartach. A także za różne triki. No w sumie możemy tu robić tylko flipy. Takie obroty w powietrzu, nie? Więc no coś mi nie idzie. Czekajcie. Na motorze o wiele łatwiej się jeździ niż na tych nartach. To jest trochę dziwny tryb. Nie wiem, dlaczego twórcy go wprowadzili. Czy po prostu stwierdzili, że będzie za nudne jeździć tylko na motocyklu, czy... Nie wiem. Dobra, ładny flip. Tutaj zrobię kolejny. No, tak. O, już myślałem, że się uda. Tak dobrze szło. Już cały czas się rozwalałem. Flip. No. Może po prostu pokażę wam te, co już zrobiłem. Na przykład to. Fajna jest muzyka, taka pasująca do gry. Taka mocna. To nie jest... To jest chyba jakiś rapcore, tak to się chyba nazywa. Połączenie rapu i metalu. Chociaż nie, to jest chyba zwykły rock teraz, ale różne są utwory.
Aj, crash. Ale można wrócić do checkpointu, które są co jakiś czas i dojechać do mety. Spróbuję pobić swój rekord. Zobaczymy, czy mi się uda. A jak na razie nie robię lepszego wyniku. O! <laughs> Zrobiłem taki sam jak wcześniej. Gorszy mi wyszedł. Dobra, teraz to. Gra jest zrobiona przez RedLynx, czyli dokładnie tą samą firmę, która robi takie gry w przeglądarce. A przynajmniej te, co ja grałem. No. Od nowa zacznę, bo jeśli chcesz mieć dobry czas, to nie można używać w sumie backspace'a, czyli wracać się do tego checkpointu. Tylko trzeba zaczynać od początku, bo po prostu wtedy nie da się wkręcić na przykład złoto. A potrzebujemy tych medali, żeby odblokować kolejne po prostu wyzwania, wyścigi i trasy. Dobra, ten jeden raz cofnę. Tak już to przyszedłem, więc. No. Ciekawą opcją jest to, że możemy od razu wysłać na YouTube'a. No ale ja z niej nie korzystam, bo wysyła sam replay i bez komentarza, więc owszem, miałoby to sens, ale ja wolę z komentarzem nagrywać. Mamy tu też różne motocykle. Możemy zmieniać wygląd swojego kierowcy. Ale jak widać, wszystko kosztuje.
No a ja jak na razie nie mam tyle pieniędzy. O, buty mogę zmienić. Dobra, kupię. <laughs> Nic nie zmieniają, ale wygląda inaczej. A możemy sobie kolory pozmieniać. Tylko nie widzę. No i jeszcze chciałem ten motocykl wam pokazać. <laughs> No cóż, jedyny motocykl, jaki mam, to jest Rattler 125 cc. Są też inne, ale muszę odblokować licencję. A do tego potrzebuję medali. A właśnie problem jest taki, że nie mogę przejść tamtego z nartami na złoty. Ale tu jeszcze mamy inną lokację jakby, która jest zamknięta, jak widać, na jakiejś hali jest. Więc zrobię tu te medale. Gra jest taka dosyć efektywna, cały czas coś wybucha koło nas, rozpada się, bo nawet nam motocykl się już pali. Dodaje to smaczku całej rozgrywce. Udało mi się złoty medal zdobyć. I teraz już mogę zrobić test na kategorię C, ale na razie jeszcze popróbuję sobie w tym warehouse'ie. Podoba mi się. Całkiem proste są na razie, ale potem będą oczywiście trudniejsze. Tutaj jest no wraz z postępami naszymi jest coraz trudniej i dobrze, bo na razie jest naprawdę proste. Proste są te wszystkie wyzwania. Jak widzicie, jadę tylko cały czas prosto. Nawet niewiele używam tych strzałek, żeby balansować motocyklistą. I złoty medal. Dobra, może teraz zróbmy sobie kategorię C. O, mamy nowy motocykl. Piranha 250 cc. Co oznacza to CC na końcu? Tak się zastanawiam. Huh. No zobaczymy, czy będzie trudno, czy łatwo.
Aha. To jest trochę jak tutorial. To jest tutorial po prostu. Tylko że trudniejszy. <laughs> To musiało boleć. No nic, no mogę cofnąć tutaj. Tutaj zrobimy trika. Tak ładnie. O! Dobra, jeszcze raz. Ładnie. Jedziemy tam. Wstrzymaj prawy, kiedy startujesz. Aha. <laughs> Chyba nie to, co chciałem zrobić. <laughs> Współczuję mu. O! No. Nie, jeszcze raz muszę przeczytać tę instrukcję. Przytrzymaj prawy, kiedy zaczynasz skakać na platformę, żeby wyprostować rower, znaczy motocykl, naciśnij lewy. Ale... No kurczę. O, o, o! Dobrze jest. <laughs> I na koniec nas wystrzeliwują jak zwykle. No ale mamy już prawo jazdy klasy C. Teraz zblokowaliśmy kolejne te no eventy. Teraz już nie są na poziomie trudności beginner, tylko easy. Zobaczymy, czym się różnią. Lokacje są bardzo takie klimatyczne. Nawet aż dziwne, bo tak... No, tutaj macie na przykład wojnę jakąś. Na tych jednej z pierwszych jest taka lokacja jak podczas II wojny światowej. Ta jest chyba w bardziej współczesnych czasach. Ale tak to jest niesamowite. Te przylatujące samoloty obok. Tu coś się pali, coś tam wybucha, płonie. No po prostu... O, no, aj. Dobra.
Co tak się przechyla? Dobra, zacznijmy od początku, bo tak już nie wykręcę dobrego czasu. Gra przez długi czas była chyba tylko jedynie na Xboxa i całkiem niedawno zrobili na PC-ta właśnie. Oj. Coraz gorzej mi idzie. Co, muszę się skupić na grze? A jak komentuję, to mam z tym problem. Dobra. Ładnie. Cały czas balansować tym motocyklem, żeby się nie wywrócił. O, właśnie. Dobra. Oprócz tego w grze jest też multiplayer. Możemy ścigać się z przyjaciółmi i jakimiś innymi graczami obcymi dla nas. Ponadto jest edytor tras. Możemy ściągać też trasy innych graczy. Więc jeśli przejdziemy już nawet te, które twórcy gry zrobili, to zabawa się na tym nie kończy. Możemy spokojnie grać dalej, bo ich jest naprawdę dużo. Ja już nie zdążę wam ich dzisiaj pokazać, ale jak ktoś jest zainteresowany, to taka informacja właśnie, że jest coś takiego. No to już są znacznie trudniejsze niż te, co były na beginnerze. O! Cały czas się wywracam, no. Tylko brązowy medal, no niestety. Później to poprawię na złoty, nie chcę was zanudzać. Sunset Strip. Weźmy sobie to piranie, jest o wiele lepsze od naszego poprzedniego motocykla. Ja w sumie głównie pobrałem tą grę, ponieważ właśnie grałem w te przeglądarkowe i bardzo mi się to podobało. A tam te gry były dosyć krótkie. Mieliśmy tylko kilka torów do wyboru. No a tutaj mam ich naprawdę dużo. Więc jak tylko słyszałem, że jest na PC, to od razu wszedłem na Steama i kupiłem. Oj, <laughs> Przed całą metą, no. No, i tak to mniej więcej wygląda. Jeśli chcecie, jeśli chcecie oglądać częściej z tej gry, to napiszcie w komentarzu. Ja zawsze staram się spełniać wasze prośby i żebyśmy mieli jak najlepsze porozumienie. W końcu tu nie chodzi o mnie, w co ja chcę grać, tylko co wy chcecie oglądać. Znaczy oczywiście też nie będę nagrywał ze wszystkich gier, jakie poprosicie, ale większość waszych próśb mogę spełnić. No i to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to możecie dać <laughs> oczywiście tą łapkę w górę. Ja nie żebrzę o łapkę, to wasza decyzja. Napiszcie też w komentarzu, co sądzicie ogólnie o tym odcinku i też o grze. No i narka.